Czy wiesz, jakie jest najbardziej przerażające słowo w fizyce jądrowej? Ups. Zimno jest. Jeszcze jest zimno. Są mrozy. No ale powiem tobie, że w ogródku to ładnie rośnie. To co rośnie, ptaki śpiewają tak jak śpiewają. Chodź, pokażę tobie ten mój eksperyment. Bo tutaj już mamy groszek i bób i pszenicę. Zobacz, tam groszek to już jest fest, fest duży. To jest za siatką, żeby mi tu koty nie drapały, nie właziły. <clears throat> No bób to już tak nawet, nawet. Taki prawie groszek doścignął. No były mrozy, ale to jakoś przeżyło. Nic im nie jest. Pomału będę musiał jakieś patyki tu wstawić, żeby ten groszek plótł się w górę, bo widzę, że już ma, puszcza takie wąsiki małe. No i tutaj będę musiał też dosiać groszku. No to taką drugą partię zrobię, że będzie późniejszy. Że jak już tego zjem, to tego już będzie można też wcinać. No te wszystkie moje, muszę się wziąć właśnie za pracę. Jakieś ogrodowe, pierwsze, konkretne. Na razie ślimaków nie widzę, które by się tutaj pałętały, chociaż w szklarni już są. No i to muszę ogarnąć, nie wiem co tu posadzę, co posieję. Już tam dużo na rozsadę rozsiałem. Ale tak trochę słabo wychodzi, za wcześnie. Truskawki w doniczkach, które przeszły, to przeszły. Powiem Ci tylko, że w tych doniczkach często są takie białe robaki. O, tu może nie ma, ale one wyjadają korzenie i tą truskawkę można sobie tak wyciągnąć swobodnie, bez żadnego problemu. Takie białe larwy. Tak, to są szkodniki. No, idzie wiosna, nie? Impreza była, to się położył, albo koty mi tu przeszły pewnie. Ale już zaczyna puszczać, już coś się dzieje. Mam nadzieję, że będzie coraz cieplej. Dzień jest już coraz dłuższy, to już tak jest fajnie. Bo jeżeli chodzi o pory, usłyszałem, że się pory przycina. Ale teraz nie wiem, czy się przycina też takie duże, czy tylko małe sadzonki. No ciężko mi powiedzieć.
Spróbuję, może coś przytnę, albo bardziej doszukam się gdzieś w internecie jakichś wiadomości o tych porach. To jest lubczyk i on już wychodzi, zobacz. No. <laughs> Fajnie zanika na, na zimę, a na wiosnę puszcza sobie swobodnie. O, korzonki ma. Wszystko jest dobrze. Wszystko idzie jeszcze trochę i będę to plewił, może w ten sposób nazwę, żeby to ładnie tutaj sobie rosły. Ech, co to było? Pokrzywa. Żeby sobie to ładnie rosło. Tutaj również lubczyki pomału wychodzą. O, ten jest strasznie duży, można by powiedzieć. Poprzesadzam je w doniczkę albo w rządki. Ten mój rabarbarek mały. No jakoś mu się udało. Tu też chodzą koty, bo jest wydeptane. Aj, co ja z tymi kotami mam. No i tutaj. Proszę cię bardzo. Zobacz, to jest czosnek. W doniczce. Tym razem chciałem zobaczyć, czy urośnie w doniczce. I tak go powsadzałem. Również tutaj. Chciałem tylko zobaczyć, czy da radę. Czy może będzie w sam raz i wyciągnę sobie czosnek z doniczki. Ale taką szybką to pokażę Ci to. Są mirabelki, są pestki wsadzane jesienią w tamtym roku. Zobacz, co jakiś czas coś zakiełkuje. Tu było po kilka, nie? Także nie wszystko może wyjść. O, coś może nie wyjść, tak jak tutaj. Ale spoko. To już jest ładne drzewko. Tam znowu coś kiełkuje. Tutaj. No fajnie. Mam nadzieję, że parę mirabelek z tego będzie. No wiosna wiosną. Kwiatki wszędzie. Zobacz, cały rząd kwiatowy. No jest fajnie, super. Widzę już porzeczka pączkuje elegancko. Czyli coś z tego będzie tej, tego lata. No selery letko przyciąłem właśnie. Zobacz, jakoś rosną. Nic im tu nie przeszkadza. Były i mrozy, i śniegi. Cały czas w tym samym miejscu. No najbardziej to te ciekawe są Oj, co to było, teraz zapomniałem. Yy, z kolcami to może będą jakieś maliny? Prawdopodobnie, nie wiem, może... Chyba tak, maliny. No ale już puszczają. One wsadzone patyki były. Patyki przywiozłem, wsadziłem do wiaderka, akurat było wolne. I zobacz, puszczają liście. Może nie z każdego się uda, ale może coś wyjdzie. Jak puści korzenie, to przesadzę je wtedy do ziemi. Te tutaj to tak jeszcze trochę słabo. Może nic z tego nie wyjdzie, chociaż o, tu już można zauważyć jest. Nie wiem jak winogrona. No, mogą nie dać rady sobie. A mogą też dać. Może później wyjdą. Tak jak wszystkie winogrona, jeszcze jest za zimno. To są te maliny, bardzo słodkie od Kubicy. Bardzo fajne, zobaczymy co z nich wyjdzie. To są przycięte porzeczki, też we wiaderku. Nie wiem, tak patrzę, szukam, może coś już tutaj. O, jak nie wyjdzie, trudno, a jak wyjdzie, to patrz. Wiadomo jak to zrobić. Wystarczy jesienią przyciąć, wsadzić do jakiejś ziemi, do wiadra na razie, bo nie wszystkie mogą puścić, no a później przesadzić. I tak można sobie rozhodować dużo drzewek. Czy tam krzaków, jak kto woli. Ach, tutaj jest bałagan. Będę chciał znowu tutaj słoneczników nasiać, bardzo wysokich, i to chyba będzie już tak pomału najlepsza pora. Tak marzec, kwiecień. No ale aby nie za szybko, no ale też aby nie za późno, bo później nie wyjdą. To są czoski, zobacz jakie kępy. <laughs> Postaram je zostawić się tak, je tak tutaj. Może za rok będzie jeszcze większa kępa czosnku. No zobaczymy, będzie śmiesznie. One są niby na ślimaki, żeby nie chodziły i nie żarły. Ale ślimaki lubią czosnek też. Także oprócz tego, że wychodzi słońce, to wszystko zaczyna tak pomału rosnąć. No cieszę się, no puszczają już liście niektórych roślin. A pokażę Ci co w szklarni. Hmm. Też jest ciekawie. Wczoraj trochę ją tutaj malowałem i poprzenosiłem wszystko. Chcę... O, jeszcze nie wyschło, bo się klei letko. No ale pokażę Ci tutaj No to taki podgrzewacz, żeby miało cieplej, bo w nocy miało być bardzo zimno. Patrzę na ten, o pięć stopni, cztery pięć stopni jest. <coughs> No nie, wszystko paruje. Kalarepa, zobacz jak ładnie wyszła. No bo to już jest ta pora, kiedy można już ją sać, siać na rozsady. No tutaj jest sałata, też wyszła. To wszystko było w domu, ale ja to przyniosłem tutaj, nie wiem, coś tam klapu, jak widzisz. Ale to jest próba, bo to w lutym siana, dwunastego lutego. A tutaj mam poziomki, też już wychodzą. I nie chciałem, żeby były w domu, to wyniosłem je do właśnie tutaj do szklarni, żeby się nie wyciągały, żeby miały więcej światła. I trochę wolniej rosły może, żeby nie przesadzić ze wzrostem, bo później się powywraca i nic z tego nie będzie. A i zgaszę. <laughs> Na noc zapalę z powrotem. Fajna rzecz takie wkłady do zniczy, do podgrzewania, chociaż letkiego, nie? Nie mówię tam, żeby było fest gorąco w takiej szklarni. Wystarczy tylko trochę podgrzać powietrze, żeby nie było na przykład na minusie. No zobacz, podwiązałem już groszek. Tutaj tak jako tako się trzyma. Nie wiem, czy da radę. <laughs> Wyniosłem go trochę na dwór wczoraj. Jest też wyciągnięty. No i się zaczął tak od wiatru przewracać, giąć. To wszystko jest takie gęste na razie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Ej, ziemia po pomidorach, tak się spokojnie. A to jest tylko groszek. Na próbę jeszcze zimą siany. Zobaczymy, czy wyrośnie z niego taki fajny, jak szybko. No rzodkiewki to już tobie tłumaczyłem, że tu nic nie, nie idzie. Będę musiał zrobić nową taką rzodkiewkową grządkę, albo nie wiem, może do wiader po kilka sztuk. Zobaczę jeszcze, bo zobacz z drugiej strony. To już całkowicie się powyciągały, powywracały. One chyba korzenia już nie nabiorą. Ale taki fajny poplon się zrobił. No niech sobie będzie. Ja tu wszystko przestawiałem przez te malowanie, dlatego tak to teraz wygląda. Ale co tam? Troszkę ją odświeżyłem, chociaż żeby było tak mniej więcej, bo wszędzie były naloty jakieś zielone, ja to umyłem te brudy. A tego się nie da umyć, dlatego chyba szkło jest lepsze, mi się wydaje. Szkło da się, a tego plastika tam w środek powchodziło, zielone się robi, brudne takie.
Tutaj jest na razie jeszcze mniej więcej taka mała cisza. Tyle co kilka groszków wyszło. Resztę nie wiem, może wyszło i spadło. Po prostu za zimno było, albo kot przeszedł. Może nie pora. Tamte dwa rządki co siałem, to już coś jakby wychodziło. Cebulaki też jakoś dają radę, te kwiatki. Mm. Zobaczymy, co z nich wyjdzie. To są wszystkie odmiany, wszystkie rodzaje, różne w sumie. A w tym roku to nie wiem, tak <laughs> gołąbek. Nie wiem, co tak będę siał do końca. Będę chciał znowu wszystko, i pomidory, i ogórki. W tamtym roku ogórków nie miałem, ale w tym może będę miał. Truskawki chciałem świeże zamówić przez internet, zobaczyć jak to jest. Jak nie, to kupię sadzonki. W większości postaram się też powsadzać w doniczki. No to co się da wsadzić w doniczki. To może poziomek będzie więcej w tym roku. One owocują dość dłużej niż truskawki. Nie wiem, ale się dowiem. Zobaczymy. No, na razie tyle, co się ładnie robi. Ptaki śpiewają, hałasują, w nocy spać nie dają. Tak u nas w nocy wariują od samego rana. Także co, życzę Tobie miłego dnia. Trzymaj się sympatycznie. To co, widzimy się następnym razem. Może coś wymyślę fajniejszego albo coś zacznie się tu dziać. No dobra, narka.